Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać coś ciekawego dla fanów Mortal Kombat. Są to screeny z wypuszczonego przed kilkoma dniami nowego Mortal Kombat, który zawita, jeżeli podpiszecie petycję, ponieważ grupa fanatyków postanowiła odświeżyć ten cały Mortal Kombat klasykę w wersji 4K oraz w 60 klatkach. Gra będzie działać na nowe konsole oraz na Nintendo Switch i PC. Jeżeli chcecie, jesteście zainteresowani, to w linku poniżej macie petycję, w której się rejestrujecie i czekamy, aż ten Mortal Kombat, mam nadzieję, że wyjdzie, bo jestem też wielkim fanem, więc czekamy, zobaczymy, co będzie. No i co, chciałem się tylko tym z wami podzielić. Screeny widzicie w tym filmiku, no i mam nadzieję, że się podobają. Oczywiście gra jest jeszcze w fazie testów i nie tylko, bo też produkcji. Będą to wszystko trzy wersje Mortal Kombat 1, 2 i 3. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.